Za naszymi plecami znajduje się Warszawskie Muzeum Archeologiczne. W czasie powstania listopadowego był tutaj arsenał, czyli po prostu skład broni. Gmach wzniesiono w latach 1638-1643.
Arsenał był świadkiem wielu wydarzeń, ale jedno z nich było wyjątkowe. W nocy z 29 na 30 listopada 1830 roku podoficerowie wraz z mieszkańcami Warszawy zdobyli ten arsenał i tym pomogli powstaniu listopadowemu.
Dzień dobry, co pan sądzi na temat powstania listopadowego?
Dzień dobry. Ja uważam, że tak jak każde powstanie, jest warto o tym, żeby pamiętać. Pomimo tego, że decyzje o zainicjowaniu powstania są bardzo ciężkie, z reguły jest tak, że walczymy jakby przeciwko znacznie większej sile niż ta nasza, którą dysponujemy, jak choćby przy Powstaniu Warszawskim. Ważne jest, żeby o tym pamiętać, w szczególności ważne jest o tym, żeby pamiętać o Powstaniu listopadowym, kiedy wielu młodych ludzi, może trochę starszych niż od was, ale również bardzo młodych, walczyło o Polskę, o polskość, o niepodległość i o to, żebyśmy teraz mogli właśnie przeprowadzać na przykład takie wywiady. Dziękuję.
Dziękuję.
Znajdujemy się w Warszawie, przy ulicy Grochowskiej i próbujemy sobie wyobrazić czasy powstania listopadowego i bitwy pod Olszynką Grochowską, która to rozegrała się dokładnie 180 lat temu i była najbardziej krwawą bitwą w historii Polski.
Jednak do dziś tu, przy ulicy Zamoyskiego, stoją dwa budynki. Rogatki grochowskie, dawniej moskiewskie, wybudowane w latach 1816-1818, pamiętające czasy bitwy.
Znajdujemy się w budynku dawnych rogatek. Teraz mieści się tu pijalnia czekolady firmy Wedel.
Po drugiej stronie ulicy też się mieścił budynek rogatek, tylko że teraz w tym miejscu jest salon ślubny. Z lewej strony ulicy Grochowskiej widzimy pomnik budowniczych szosy brzeskiej, tak zwany niemy żelazny słup.
W 1831 roku pomnik stał samotnie wśród pól. Dziś jest zupełnie zdominowany przez stojące w pobliżu budynki. Przy tym pomniku było stanowisko dowodzenia naczelnego wodza armii polskiej generała Michała Radziwiłła.
Znajdujemy się przy ulicy Traczy, niedaleko stacji kolejowej Olszynka Grochowska. Jak widać na mapie, tu po mojej prawej stronie będziemy mogli zobaczyć pomnik Bitwy Grochowskiej i mogiłę żołnierzy, którzy w tej bitwie polegli.
Po upadku powstania listopadowego władze rosyjskie nie zezwalały na upamiętnienie miejsca bitwy. Las olchowy został wycięty. Tuż przed odzyskaniem niepodległości w 1916 roku Towarzystwo Przyjaciół Grochowa postawiło tu drewniany krzyż upamiętniający bohaterów bitwy, a w 100. rocznicę bitwy krzyż ten zamieniono na metalowy i stoi do dziś.
Jak często pan tutaj przychodzi?
No właściwie to jestem tutaj dwa razy w roku. A to szczególnie wtedy, kiedy są uroczystości związane z powstaniem listopadowym i z bitwą pod Olszynką Grochowską. Jestem dwa razy w roku.
Na pewno ma to dla pana duże znaczenie.
Ma to dla mnie duże znaczenie, ponieważ <laughs> od najmłodszych lat interesowałem się tym okresem. Tutaj akurat wrosłem w Rembertów, tutaj z moimi przyjaciółmi.
Pan Zdzisław razem z innymi mieszkańcami dzielnicy brał udział w tworzeniu pobliskiej Alei Chwały.
Dowiedzieliśmy się, że dużą rolę w pielęgnacji powstańczej historii odegrał zmarły przed kilkoma laty ksiądz prałat Wacław Karłowicz, kapelan Powstania Warszawskiego i kustosz pamięci narodowej.
Znajdujemy się przy ulicy Płowieckiej. W czasie powstania listopadowego przebiegała tu szosa brzeska. Tą drogą maszerowały wojska polskie i rosyjskie przed najważniejszymi bitwami powstania.
Czasy powstania listopadowego i bitwy pod Olszynką Grochowską pamięta Karczma Wawelska, wzniesiona w 1823 roku. Dziś mieści się w tej oto karczmie hotel Zajazd Napoleoński.
Tu w tym miejscu, tak jak my dzisiaj, mieszkańcy Wawra oddają hołd i składają wieńce.
Kiedy przejeżdżacie autobusem lub samochodem po ulicy Łowieckiej, obok Zajazdu Napoleońskiego, pamiętajcie, że tu, w tym miejscu, poległo wielu żołnierzy polskich.
Na tym wzgórzu rozegrała się główna batalia, główne, ponieważ
O słynnej bitwie pod Stoczkiem Łukowskim, o bohaterstwie generała Dwernickiego i jego żołnierzy opowiadała nam pani Danuta Żebrowska, nauczycielka historii i pedagog zespołu oświatowego.
wzdłuż rzeki Świder, bo tutaj w pobliżu zaraz jest rzeka Świder,
Od pani pedagog dowiedzieliśmy się także, że ten piękny pomnik powstał w roku 1931, ale niedawno gruntownie go odrestaurowano i poświęcono. Dzisiaj Stoczek Łukowski odwiedzają turyści z całej Polski, a nawet z Europy. To tylko 80 km od Warszawy. Warto zobaczyć to ważne miejsce.
wsi Stoczek i wieś Kawęczyn. Król Zygmunt nadał prawa miejskie Stoczkowi. I rok macie podany 1546, a dokładnie to było 4 kwietnia.
Mam pytanie, kiedy powstał ten pomnik i kto jest jego autorem?
Pomnik powstał w roku 1991. Mieszkańcy Stoczka ufundowali ten pomnik na pamiątkę bohatera miejscowego, a wykonawcą, projektantem tego cokołu pomnika jest pan Zygmunt Kaczor, który pochodził ze Zgórznicy.
Można zwiedzać Francję, Hiszpanię i Włochy. Można opalać się w Egipcie lub w Chorwacji, ale my, Polacy, musimy pamiętać o ważnych miejscach historycznych. Wiedzę o takich miejscach przekazali nam nasi dziadkowie, pradziadkowie i ojcowie. Zostawili nam ten pamiętny testament.
Maju, proszę przeczytaj to, co jest napisane na tym pomniku.
Przechodniu, powiedz współbraciom, że walczyliśmy mężnie i umierali bez trwogi, ale z troską w sercu o losy Polski, losy przyszłych pokoleń, o wasze losy.
Ku czci bohaterów Olszynki Grochowskiej poległych dnia 25 lutego 1831 roku.
Znajdujemy się przy Alei Pamięci i spotkaliśmy mieszkańca, który prawdopodobnie mógłby nam coś więcej powiedzieć o tym miejscu. Proszę pana.
Dzień dobry Państwu. Józef Melak, mieszkaniec dzielnicy Rembertów. Rodzina moja mieszka tu od wielu pokoleń. Dziadkowie przeżywali rzeź Pragi w momencie, kiedy Suworow wszedł na Pragę w listopadzie 216 lat temu.
Pan Melak przypomniał nam, że Aleja Chwały tworzona od początku roku 1999 liczy obecnie 30 tablic i jest poświęcona pamięci bohaterów i wielkich patriotów, którzy uczyli nas miłości do naszej ojczyzny.
Swoje pomniki mają tu między innymi generałowie Józef Chłopicki, Józef Bem, Józef Dwernicki i Piotr Szembek. Są uczestnicy Nocy Listopadowej Józef Wybicki, Józef Nabielak i Józef Zaliwski.
Spośród poetów sławiących powstanie listopadowe uhonorowano między innymi Adama Mickiewicza i Juliusza Słowackiego.
Ale
Tak, także no, mimo na takie dość ubogie, skromne warunki, to jednak
Tych sukcesów. To jest taki kącik dotyczący życia szkoły, historii szkoły. Oddział taki sowy i cytat.
Po szkole imienia generała Dwernickiego oprowadzały nas pani wicedyrektor Elżbieta Stodolska oraz pani Danuta Żebrowska.
Z kolei ta bitwa w powstaniu listopadowym to właśnie bitwa pod Stoczkiem. Morale żołnierza polskiego pokazała, że można zwyciężyć z przeważającymi siłami wroga. Właśnie tak. O. Pomniki, dzieci takie makiety robią o ten temat.
Patrona.
Jak się nazywa wasze miasto?
Stoczek Łukowski.
A jaki generał tutaj walczył pod Stoczkiem? Brawo, brawo.
Po zwiedzaniu był czas na obiad i spotkanie w gabinecie pani dyrektor Więsławy Milczuk. Jeszcze raz dziękujemy za gościnę i poświęcony nam czas.
Zawsze omawiana jest tematyka na godzinach wychowawczych, na kołach historycznych.
Pani dyrektor, jak to się stało, że szkoła przyjęła imię generała Dwernickiego?
Że szkoła przyjęła imię generała Dwernickiego, ja mogę tylko się domyślać, ponieważ proszę popatrzeć, mamy tu sztandar szkoły. Szkoła otrzymała sztandar i imię generała Dwernickiego w roku 1979, czyli było to 32 lata temu. Podejrzewam, że dlatego, gdyż generał Dwernicki był dowódcą pierwszej zwycięskiej bitwy w powstaniu.
Jak się pani pracuje w szkole imienia generała Józefa Dwernickiego?
Bardzo dobrze mi się pracuje w tej szkole, ponieważ jestem tutaj już praktycznie od 1984 roku.
W jaki sposób współpracuje Pani z mieszkańcami Stoczka?
Jako nauczyciel chyba każdy ma za zadanie współpracować z mieszkańcami, bo mieszkańców tworzą nasi rodzice. W trzeciej gablocie mamy mundur z okresu powstania listopadowego. Ten mundur, trudno mi jest powiedzieć właściwie, w jakich okolicznościach do nas, do izby trafił, ponieważ izba istnieje w naszej szkole tak od lat 80. Wcześniej zbiory były gromadzone przy Miejskim Ośrodku Kultury.
W 1810 roku został odznaczony Złotym Krzyżem Virtuti Militari za zasługi w wojnie Księstwa Warszawskiego z Austrią. W 1813 Krzyżem Virtuti Militari francuski Krzyż Srebrny Legii Honorowej, a następnie za szarżę pod Wittenbergiem Złotym Krzyżem Legii.